Witajcie, zapraszam Was na kolejnym czytaniu Anioły kontra Demony. Więc przede wszystkim tu jest energia też i uleczenia, zajęcia się przede wszystkim sobą, domem, rodziną, zgoda, tutaj wyjście z konfliktów, ale tutaj będzie walka, bo to jest pogodzenie, to jest szczęście niby pokazane, tak? Szczęście, zgoda w rodzinie i też wyjście z takich problemów, ale tutaj on wszystko burzy, wszczyna konflikty, dlatego uważać, tak nie dać się sprowokować nikomu, bo tutaj będą takie prowokacje, co tutaj mogą wyjść kłamstwa w sprawach sądowych. Tutaj też osoba, która lubi się zabawiać w towarzystwie, jest tego nieświadoma, że tutaj coś się złego dzieje, być może w rodzinie. Być może jest jakieś rozstanie, a tutaj się coś dzieje złego w jej rodzinie. Tutaj jest pokazany zabieg chirurgiczny dziecka w obrębie głowy, twarzy. I tak samo ten anioł w tej szóstce mieczy, on jednak chroni te dzieci. To jest ten anioł, który chroni dzieci przed złem, przed, żeby się coś nie udało. Aha, i tak samo spożywać warzywa i owoce. <laughs> Tutaj, tak. Właśnie, Gabriel tutaj jest taki opiekun właśnie z góry, który on nie da zrobić krzywdy, tak? I przede wszystkim uważać na fałszywe informacje, i też na manipulacje osób trzecich, bo to jest, ktoś będzie chciał wpłynąć na wasze decyzje i wy musicie postawić jasno na swoim, bronić swojego, tak? To też jest walka z wiatrakami. Jeśli ktoś jest uparty i nie da się komuś przemówić do rozsądku właśnie tutaj przez takie lekkie życie, bo lubi sobie tak miło czas spędzać, być może z przyjaciółmi, gdzieś tam na wyjazdach, tak? A tutaj są, wiadomo, sprawy ważne i ważniejsze. I tu właśnie chodzi być może o sprawy związane z dzieckiem, bardzo ważne, tak? Ale tu jest uleczenie pokazane, kierować się intuicją. I tu gapa to jest właśnie nieświadomość, co się dzieje, tak? Nieświadomość, życie w nieświadomości i niewiedzy. Zarazem miłość i nienawiść. A tu zaraz anioł, oczywiście nasz kochany Michałek, tak, który mnie prześladuje, karta 76. Od razu mówię, że On mówi, że nie kierować się zemstą. Nie kierować się zemstą i chęcią uporu dążenia do celów, tak? Poprzez, bo jak tu jest miłość i nienawiść, tak, to te energie skądś muszą się pojawić, tak, żeby być może ktoś od nas odszedł, bo ktoś zdradził, to my chcemy się zemścić i dlatego tak postanawiamy, upieramy się i dążymy do przodu w zaparte, tak, żeby zwyciężyć, żeby się zemścić. Nie tędy droga. Nie tędy po prostu jest ta droga. Tutaj jest ochrona przed pożarami. Tutaj rysuje się woda, tak, że jak gdzieś może coś się zapalić znowu. Tutaj jest pokazana ochrona przed tym. Tak, stomatologia tam właśnie. Chirurgia, stomatologia, obręb twarzy. Tak samo i kierować się przede wszystkim mądrością. To Was odpowiednio pokieruje. Odkrycie osobistej mocy, która pomaga osiągnąć cele. Tak, tutaj jest dużo pokazane złota, ognia. To jest właśnie energie takie. Widzicie, bo tutaj ktoś chce ten anioł pokonał tą diablicę, bo to jest ktoś być może z pasją chce stworzyć coś nowego, tak z pożądaniem. A tu jednak dzieją się takie rzeczy w tej osoby obrębie, o której ta osoba nie jest świadoma. Być może właśnie dostaje fałszywe informacje lub są osoby trzecie, które wpływają na to, by ta osoba o niczym się nie dowiedziała. I tu jest właśnie taka energia. No nic, jak coś jeszcze zobaczę, to najwyżej dopiszę. Dziękuję Wam i zapraszam do kolejnych czytań. Pozdrawiam Was serdecznie. Dziękuję Wam anioły, dziękuję Wam demony.